Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku leci taki no lekki spoiler filmu, który zobaczycie dopiero na kanale w czerwcu. Na końcu jeszcze będzie parę zapowiedzi na mój kanał. I tak jak mówiłem, to w najbliższym czasie będzie seria z Mercedesem. Odcinki będą się pojawiać prawdopodobnie codziennie jako shorts. I w najbliższym czasie, tak za jak wbijecie dwadzieścia pięć subskrypcji na kanale, to będzie film ze składaniem jakichś może żołnierzy, jakichś skrzynek na amunicję, coś takiego. Jak wbijecie pięćdziesiąt subskrypcji, to będzie film, jak będzie składać na przykład jakiś większy, duży, dużo żołnierzy, jakąś brygadę, albo jakiś y, czołg taki mniejszy, y, czy co byście tam chcieli, może jakiś jeep. A na sto subskrypcji to się umówmy tak, że jak wbijecie, to zrobimy mm, jakąś może też większą ciężarówkę, albo jakiś tygrysa, jakiś czołg. No i myślę, że tak byśmy zrobili. Jakbyście to, co, co wam się tam podoba, to piszcie w komentarzu. Jakbyście coś chcieli, żebym coś złożył dla was, na przykład jakiś czołg, jakiś statek. Piszcie w komentarzu yy, nazwę tego modelu, z jakiej firmy i pomyślimy w następnym odcinkach, to wam tam powiem, jak będziemy z odcinkami i ze składaniem. Zachęcam was też do zostawienia subskrypcji i lajka pod tym filmem i na moim kanale. No to cześć.